Siemanko, ja jestem Jasik.pl i w dzisiejszym odcinku to jest taki odcinek informacyjny. On, nie wiem, ile on będzie trwał, ale to jest taki odcinek informacyjny, że na razie, jeśli ci, którzy chcą ze mną nagrywać filmiki jakieś, to ja mam Skype'a w opisie, więc jeśli chcecie ze mną nagrywać, no nie wiem, macie swój serwer, na przykład jakiś survival, to możemy nagrać survivala. No nie wiem, ale to <laughs> musiałbym mieć trochę widzów. No to tak jeszcze powiem, że no, żebyście dodawali mi łapki. Na przykład jeśli dodam taki z Easym, to będzie moja seria taka z Easym, co Easy jest drzewkiem, tak, sadzonką drzewka. A ja jestem, no, takim tym, no a ja jestem normalnym człowiekiem i że to jest taki, no, ja jeszcze to wpuszczę. Na razie już mamy pierwszy odcinek, ale jak nagramy tak z 4-5 odcinków, to dopiero to wpuszczę jeden na YouTube. I tak, Easy niedługo będzie miał swój własny kanał. I jeszcze co chciałem powiedzieć, to to, że ja polecam kanał. Kanał Szymon Tkacz, The Sweet XP, to są moi, no moja koleżanka i mój kolega i ja bardzo polecam te kanały. No polecam ja tak, no polecam. No i muszę wam powiedzieć, że ja nie będę tak jak na przykład, no nie wiem, pan Śmietanka, nie, nie pan Śmietanka, kurczę, na przykład jak Minecraft Blow, bo Minecraft Blow, nie wiem, ale chyba tylko Minecrafta nagrywa, więc ja nie będę tak jak Minecraft Blow, że tylko Minecrafta i takie vlogi, tylko ja będę nagrywał tak jak Vertez, czy no, tak jak Vertez, czyli na przykład jak Madzia, o coś takiego jak Shio, że będę nagrywał odcinki z różnych gier, czyli na przykład Minecraft, Gothic 2, Far Cry 2, no nie wiem, Na fali, Indiana Jones, no nie wiem, no ale no będę dużo, Korona Północy, coś takiego, taki przykład daję. No i będę takie gry nagrywał, a nie, że ten, nie, że jakieś tylko Minecraft, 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 Minecraft. Vlogi też będą. To jest taki filmik informacyjny, nie vlog. Filmiki, no filmiki, vlogi będą właśnie. Vlogi będą. Będzie też Będzie też Indiana Jones to może być, ale może też nie być go. Na fali próbowałem nagrać, ale mi ekranu nie było, więc no nie wiem jeszcze. Może jakieś takie na kompa, czyli na przykład jak saper. O, coś takiego jak saper. Pokażę wam poradnik, jak przejść w szybki sposób sapera na przykład. Okej, no i co? Jakieś poradniki będą. To chyba tyle. To byłoby na tyle w tym filmiku, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie, pa i cześć.